Cześć, jestem Kamil, na YouTube Ruter i będę wrzucał filmiki z gadżetami, kartami i innymi fantami z Pokemonów, ponieważ jestem wielkim fanem Pokemonów, ale nie mam za wiele kart. No. Chcę Wam zaprezentować moje karty. A więc tak, to są moje karty wyjątkowe, ale najpierw pokażę te niewyjątkowe. A więc tak. Supporter, Pokeball, Potion, trener. Nie umiem za bardzo angielskiego i proszę się nie śmiać, ale nie wiem, jak on się nazywa. Rotom, Electit, Electrode, Magnemite, Zapdos, Gerdwior, czy jakoś tak, Kirlia, ewolucja tej karty, co przed chwilą pokazywałem, Inks, Haunter, Toxicroak, Tangela, Machoke, Machop, Machop, Gravel, Nebak, Crobat, Infernape, Healing, Energy, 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 Energy. Strasznie mam dużo energii roślinnego, energii ognia, energy, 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 energy prądu, energy, energy, energy wody, Darkadabra, Abra, Charmander, Wailmer, Slowpoke, nie wiem, Omnite, Cell, Carbon, Onix, Diglett, Taprin, Diglett, Monkey, Energy, Wyrtle, Squirtle, Energy, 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 Excout, Lombor, Kakuna, chyba Surskit, ale znaczy tak jest jak napisane. Wiem, że znam się na Pokemonach, tylko wspomniałem nazwy. Tak jak z innymi może Pokemonami, jak nie wiem jak ten. A to jest napisane to chyba, nie wiem jak to jest, ale jest napisane Surskit. Nidoran, Train Potion, Stary, Sentret, Bidoof, Whopper, Charmeleon, Supporter, Mankins, Nintendo Lance, Poochyena, Ewa, Ampion, To jest chyba, nie wiem, czy to jest odmiana Glaumowa, Miau, Rattata, Sterli, Ferow, Liki, Menartik, Manectric, Crownguard, Drifloon, Energy, Energy, Paras, o, powtórka tamtego, Koffing, Snover, Nemot, Oddish, Oddish? O, nawet nie wiedziałem. Meskin, Bonsly, Mantki, Shieldy, Nincada, Trainer Full Health. Teraz do moich wyjątkowych. Girtana, Kuflish, Chinchou, Pikachu, Charmander. Właśnie dziwne jest, bo elektryczności. Nie wiem dlaczego. Coś ten. Energy, moje specjalne Metal Energy. Zobaczyć, tu jest napisane. I wszystkie są po angielsku. Blitzle. Nie wiem jako ten, bo to nowy Pokémon. Black and White. Gyarados, Magikarp, Onix, Bellsprout, Venusaur, Ivysaur, Bulbasaur, Shamina, Chimal, Regi, Regigigas, Raticate, Staravia, Oshawott. To jest moja najlepsza karta z Black and White. Dziękuję. Może początek był jakiś taki zły lub coś, ale piszcie w komentarzach, co mam poprawić. Nie stawiajcie złych ocen, na pewno będą filmiki. I nie mam za wiele kart, ale na pewno będę miał większą kolekcję. I chcę Wam zaprezentować coś jeszcze. Pikachu, którego sam wykonałem z modeliny. Może nie jest jakiś taki ładny, ale zawsze coś. Tepig i Pokeball. No, byłem akurat w McDonaldzie. Kupiłem sobie ten Pikachu, Tepig i zapomniałem tych wszystkich. To z Black and White jeszcze nie zapoznałem się z tym i mam złoty bilet. Tylko że to jest trochę nie dla mnie, ale mi się strasznie podoba. Plus jest Pikachu. A więc dziękuję i zapraszam na moje filmiki. Goodbye.